Jestem Eugeniusz Brodawa, to jest poradnik do T F T. Na czym opiera się ten build? Ten build opiera się na dwóch jednostkach. Opiera się na Brandzie, który będzie palił wszystkim brodawy. Opiera się na Hecarimie, który będzie wszystko tankował na cyc. To są najważniejsze jednostki, wokół nich budujemy dwie synergie. Czterech kawalerzystów i czterech tkaczy zaklęć. To jest wszystko, czego potrzebujesz. Jak tego nie zapamiętasz, to lepiej zostań cukiernikiem. Najważniejsze przedmioty na Branda. Blue Buff. Jak nie masz Blue Buffa, to nie działa. To tak jakbyś miał pralkę bez prądu. Chyba że umiesz prać bez prądu, no to gratuluję. To lepiej zostań pralkarzem, a nie T F T graczem. Oprócz Blue Buffa potrzebujesz Jeweled Gauntlet. Jak masz Jeweled Gauntlet, jesteś szczęśliwy. Do tego dokładasz Infinity Edge'a. Jak nie masz Infinity Edge'a, dokładasz Hextech Gunblade. To zależy od tego, czy jesteś ryzykowny jak Rambo, czy jednak nie jesteś ryzykowny jak ty. Jeśli nie jesteś ryzykowny, chcesz się leczyć, kupujesz Hextech Gunblade, a raczej go składasz. Jeśli chcesz się nie leczyć, tylko robić rozpierdziel, no to Infinity Edge. Ale tylko w połączeniu z Gauntletem. Jak nie masz Gauntleta, to nie masz Infinity Edge'a. Bez dyskusji. Jeśli chodzi o Hecarima, hecarim jest najlepszym tankiem w grze. Jeśli uważasz inaczej, no to jesteś dziwny. Na Hecarima budujemy cienisty tytan. Jeśli nie mamy cienistego tytana, to budujemy cienisty Ionic Spark. Jeśli nie mamy tego ani tego, po prostu robimy go w tanka. Ale jeśli mamy któryś z tych itemów, to będziemy się dobrze bawić. Oprócz tego budujemy go w tanka. Zrób sobie Bramble Vesta, zrób sobie Gargoyla. Jak nie masz, to zrób sobie inne itemy pod tanka. No i módl się, że dostaniesz L P ki. Oczywiście, tak jak mówiłem, czterech kawalerzystów, czterech spellweaverów. Ale ty, ty nie jesteś cyc i ty wiesz, że nie możesz od razu mieć czterech kawalerzystów, czterech spellweaverów. Jak więc do tego dotrzeć? Musisz zagrać early game. Na early game zbierasz pary. W tych pierwszych rundach zbierasz pary, kleisz to, co ci gra daje. To nie jest tak, że ty chcesz budować pimpusie i masz dwa pimpusie, stawiasz je na stole i tyle. Nie. Jeśli gra daje ci grubachy, a do tego ci daje Kha'Zixa, no to bierzesz grubachy i Kha'Zixa. No i wtedy po prostu robisz jak najlepszy stół, bo nie chcesz tracić jak najwięcej H P. Jak tracisz H P, no to mówisz dobra, walić to i wtedy idziesz na lose streaka. Lose streak to nie jest nic złego. Nie bój się lose streakować. To tak jakby cię ktoś psikał wodą z takiego pistoletu na wodę. To nie boli. Po prostu musisz to przeżyć i przeczekać. Zrób sobie ekonomię. Ekonomia jest najważniejsza. Jak zrobisz pięćdziesiąt golda, nawet stracisz pięćdziesiąt H P, to jest wszystko w porządku. Potem na ekonomii wchodzisz sobie w szósty poziom i na szóstym poziomie, jak masz już pięćdziesiąt golda, to rolujesz. Rolujesz tylko golda, który jest nadwyżką pięćdziesięciu golda. Nie schodzisz poniżej. Jak, jak zejdziesz poniżej, to skucha. Y, szukasz. No i musisz po prostu szukać sobie jednostek, które są tobie potrzebne do setupu. To jest bardzo proste i klarowne. Jeśli czegoś nie rozumiesz, przyjdź na streama, daj mi pieniądze, oglądaj reklamy i możesz zadać pytanie. Wtedy mi powiedz, co ci nie pasuje, a ja ci wyjaśnię, jak to zrobić. Prosta sprawa. No co, czujesz się zakłopotany? Nie wiesz, kto może trzymać twoje itemy, jeśli nie Brand i hecarim? Człowieku, przecież to jest logiczne. Grałeś kiedyś w Lola?
Jeśli grałeś w LoLa, to wiesz, które postaci korzystają z jakich itemów. Dam ci przykład. Jeśli widzisz Ziggsa, to co ty mu dasz? Dasz mu Infinity Edge'a? Możesz mu dać. Może, ale możesz mu dać tylko wtedy, jak dasz mu Jeweled Gauntlet. Dobra, ja wiem, że to jest paradoks, że w LoLu tak się nie robi. Ale jak widzisz Ziggsa, to co myślisz? Myślisz A P, nie myślisz A D. Jak widzisz yy, na przykład Lissandrę, to myślisz A P, nie myślisz A D. To już są jakieś takie podpowiedzi dla ciebie. Ty się zastanów chwilę. Ale powiem ci więcej. Przedmioty na Branda może trzymać Ziggs, może trzymać Lissandra, może trzymać Kha'Zix, może trzymać Kalista. Ona może trzymać wszystkie przedmioty oprócz tanka. Może trzymać Soraka, może trzymać LeBlanc, może trzymać Syndra, nie wiem czy mówiłem. To jest bardzo proste. Jeśli chodzi o itemy na Hecarima, no to to zależy co masz. Jak masz rycerzy, no to dajesz jakiemuś rycerzowi. Jak masz grubachy, dajesz grubachowi. To jest wszystko bardzo proste i klarowne. Bierz te informacje i idź się baw. Tak jak mówiłem, docieramy na szósty poziom, na szóstym levelu rolujemy. Cały czas szukamy jednostek, szukamy Branda na trzy gwiazdki, szukamy Hecarima na trzy gwiazdki. Jak już mamy te jednostki na trzy gwiazdki, idziemy dalej z levelem. Jeśli przy okazji zrobi się Sejuani na trzy gwiazdki albo coś innego na trzy gwiazdki, to oczywiście bierzesz. Nie zastanawiasz się. Dają, no to jest twoje. Super. Potem dojeżdżamy do ósmego poziomu, robimy do końca kompozycję. Czterech kawalerzystów, czterech spellweaverów. Czy ty tego nie możesz zapamiętać? To jest takie ciężkie do zapamiętania dla ciebie? Ja nie wierzę, że to jest ciężkie do zapamiętania. Ty już wszystko umiesz, ty już wszystko wiesz, teraz wygrasz. Jak wszystko zrobisz dobrze, to skończysz grę tak jak ja, czyli na sto H P. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, całuję w cyc, zostaw suba, zostaw suta, wpadaj na streamy, czternasta dwudziesta. O dwudziestej możesz przetestować tę strategię na moich widzach, powyżywać się na nich tą piękną strategią, grając z nami w T F T. Zapraszam serdecznie.